Dzień dobry moi drodzy, jak widzicie po tytule, dzisiaj zapraszam Was na vloga. Mieliśmy dzisiaj rozmawiać o innym tytule. Miało być o książce Sundial, która wygrała czytanie po rozdziale. Zdarzyło się jednak tak, że im dalej w las ta książka nie wciągnęła mnie. Była bardzo dziwna, jest bardzo dziwna i jest to rodzaj dziwności, na który chyba w tym momencie za bardzo nie mam ochoty, więc stwierdziłam, że ją odkładam i zajmiemy się dzisiaj inną książką. Więc to jest gwiazda dzisiejszego odcinka, Gra na antenie. Jeżeli chodzi o fabułę, to mamy tutaj taki motyw relacji na żywo. Mamy prezenterkę radiową, co jest zaznaczone w opisie, ona jest dosyć kontrowersyjną osobą. No i ona podczas jednej audycji dostaje telefon od słuchacza. Ta rozmowa od początku jest taka normalna, natomiast później ma zmienić się w jakąś niebezpieczną grę. I to, czego oczekiwałam od tej książki, czego oczekuję nadal, to dosyć dużo akcji, tego, że będzie się dużo działo, tego, że będziemy wrzuceni w wir wydarzeń. I to, co mogę powiedzieć na ten moment, a jestem na stronie 69, na rozdziale 11, to jest to, że tak faktycznie jest. Czytając książkę czuję taki pośpiech, czuję podskórnie, że coś tam zaraz się wydarzy, że coś jest nie tak, to napięcie rośnie. Natomiast sam początek to jest w ogóle trochę przedstawienie tej głównej bohaterki. Ona jest w ogóle kobietą szaloną, ponieważ wiecie, wielkie miasto, korek, a ona spóźnia się na swoją audycję, więc zostawia to auto, biegnie po prostu, żeby zdążyć do studia. Za nią biegnie policjant, który widział całe zajście i jego perspektywę tutaj również mamy, więc te perspektywy się trochę przeplatają. Zobaczymy, jak to później się wszystko połączy. To, co mi się podobało właśnie, to to, że mamy możliwość, czytelnik ma możliwość poznania trochę tej głównej bohaterki i to jest bardzo fajne. To jest, tak jak już mówiłam, zaznaczone w opisie, że ona jest kontrowersyjna i tutaj da się to odczuć. Widać, że ona ma taką ugruntowaną pozycję i że jest dosyć znaną prezenterką. Jest tam też wspomniane, że w momencie, kiedy ona się rozwodziła, to było to głośno komentowane w społeczeństwie, tabloidy o tym pisały, wiadomo, więc widać po prostu, że mamy do czynienia z osobą znaną, lubianą i właśnie taką kontrowersyjną. Jestem ciekawa, czy to, jaka jest nasza główna bohaterka, będzie miało bardzo duży wpływ na to, co zadzieje się później. Ciekawa jestem też, jak rozwinie się postać policjanta. Dostajemy informację, że pracował on w Wydziale Zabójstw, ale Z jakichś nieznanych nam przyczyn został karnie odesłany do drogówki. No i teraz mierzy się na co dzień z mandatami, więc jestem właśnie ciekawa, jak to wszystko się połączy, jak to wszystko dalej będzie. Na tej stronie, na której jestem, na stronie 11, już coś zaczyna się dziać. To, co warto powiedzieć, to to, że już teraz na samym początku jestem ogromnie zainteresowana i ogromnie zaangażowana w te wydarzenia. Dzieje się dużo, będzie się, podejrzewam, że działo jeszcze więcej. Zobaczymy, zobaczymy. Ja zaraz idę czytać dalej. To tyle ode mnie na początek. Mamy dzisiaj czwartek, nie wiem, czy o tym wspominałam. Podejrzewam, że ten vlog potrwa do poniedziałku, tak mi się wydaje. Jutro na pewno zrobię Wam jakiś update, później trochę weekendowych wstawek, a w poniedziałek pewnie przyjdę do Was już z taką finalną recenzją gry na antenie. Update książkowy, moi drodzy, ale zanim update życiowy. Jak widzieliście na poprzednich klipach, byłam na zakupach i przy okazji po prostu weszłam sobie do sklepu Half Price zobaczyć, co tam ciekawego, jeżeli chodzi o Halloween, jest, czy coś ciekawego dołożyli. No i faktycznie rzeczy jest o wiele więcej, ale szczerze powiedziawszy nie było czegoś takiego, co zrobiłoby na mnie taki efekt wow, co by mi pasowało do rzeczy, które już mam i na co miałabym miejsce. Więc tak stwierdziłam, że nic nie biorę i wyszłam po prostu bez żadnej nowej rzeczy. Dobrze, dobrze wyszło, bo faktycznie miejsca coraz mniej, a ja już teraz staram się kupować tylko to, co zrobi na mnie taki efekt wow. Takie jest moje założenie. Szukam cały czas talerzy, ale te w Half Price nie były takie właśnie, jakie chciałam, więc szukam dalej. Wracamy już do książki, wracamy do gry na antenie. Jestem na stronie 167, rozdział 28, czyli trochę udało mi się przeczytać. Jeżeli chodzi o tę książkę, to ona na pewno stoi akcją. Dzieje się tutaj bardzo dużo. Myślę, że to jest tytuł, który będzie dobry dla osób, które czytają mniej, ale lubią właśnie takie filmy akcji. Myślę, że tutaj sprawdzi się to po prostu idealnie. Podoba mi się kreacja bohaterów. To mi się podoba. I nawet ci bohaterowie, którzy są bohaterami pobocznymi, oni są jacyś. To jest bardzo ciekawe. Lubię główną bohaterkę, naszą prezenterkę. Lubię również policjanta, ponieważ też jego postać została Trochę bardziej rozwinięta, te wątki, które go dotyczą, też poszły dalej do przodu, co bardzo mi się podobało. To jest, słuchajcie, książka, o której ja Wam za wiele nie mogę powiedzieć. To jest jeden z tych tytułów, gdzie w zasadzie, kiedy robiłam ostatni update, to byłam na stronie tam 60 którejś chyba, tak mi się wydaje. I w tym momencie w zasadzie powinnam Wam zakończyć fabułę, nic więcej nie mogę Wam zdradzić, bo po prostu Wam tę książkę popsuję. No tak jest z grą na antenie. Tu się dzieje dużo, tu zostajecie wrzuceni totalnie w wir wydarzeń. Zapominacie o całym świecie. To Wam mogę powiedzieć, że zapominacie o tym, co się dzieje dookoła i po prostu myślami jesteście cały czas z tymi wydarzeniami, czyli to na wielki plus. Idę czytać dalej. Nie wiem, ile jeszcze uda mi się dzisiaj przeczytać. No a co? Później spotkamy się pewnie już w następnym update'cie po weekendzie, kiedy już ten tytuł skończę. Mamy już wtorek. Nie wiem, kiedy to zleciało. Jeżeli chodzi o grę na antenie, to poszło mi znacznie wolniej niż się spodziewałam, ponieważ myślałam, że w zasadzie w sobotę albo w niedzielę już ten tytuł będę miała za sobą. Okazało się, że nie. Skończyłam go wczoraj, czyli w poniedziałek. I to też trochę zmuszając się do czytania, chociaż ta książka nie jest zła, ale o tym zaraz. Zmierzam jednak do tego, że ponieważ ten vlog byłby bardzo krótki, z tą jedną książką stwierdziłam, że pokażę Wam tutaj jeszcze jeden tytuł, o jeszcze jednej książce sobie opowiemy. Już ją zaczęłam, już mam pierwsze przemyślenia, więc zaraz o niej, ale najpierw właśnie porozmawiamy sobie finalnie już o grze na antenie. Nie jestem w 100% fanką tego tytułu. To nie jest tak, że ta książka mi się nie podobała, jednak ten początkowy zachwyt, to początkowe takie wejście na 200% w fabułę z czasem ustąpiło. To, co na pewno miało znaczenie, to to, że nie do końca byłam zżyta z bohaterami. Nie zależało mi na nikim tak w 100%. Te wydarzenia po prostu sobie płynęły, a ja sobie je obserwowałam jako czytelnik i w zasadzie to by było na tyle. Nie byłam w ogóle zaangażowana w to wszystko. Ten tytuł stoi akcją, dlatego to jest tym bardziej dziwne. Wszystko to, co mi się podobało, to to, że wszystko dzieje się tu i teraz, wszystko dzieje się na żywo, więc tym bardziej powinniśmy chcieć dowiedzieć się, co będzie dalej. Ale mimo tego hollywoodzkiego splendoru, który tutaj jest i mimo tej akcji i tego, że dzieje się dużo i dzieje się tak przaśnie, <laughs> Gra na antenie nie porywa. Czegoś jej brakuje. Nie wiem, wydaje mi się, że może właśnie tej głębi postaci, że bohaterowie są jacyś, bo to nie jest tak, że oni są nijacy. Nie. Oni są jacyś, o tym już wspominałam, oni są dobrze wykreowani. Ale jednak jakoś czytelnikowi w zasadzie tak za bardzo na nich nie zależy. No mi przynajmniej nie zależało. I no takie mam mieszane uczucia. Z jednej strony dobra rozrywka, ciekawa, ale z drugiej strony na przykład myślę sobie o książce pani Alicji Sinińskiej Florystki, która porwała mnie po prostu do tego stopnia, że musiałam wiedzieć, co będzie dalej. Usiadłam i po prostu przeczytałam w jeden dzień. No a do gry na antenie ciężko mi było wrócić. Myślę, bo to wiecie, też nie jest tak, że to jest zły tytuł, ponieważ ta książka jest dobrze napisana. Po prostu no, do mnie ona nie trafiła. Myślę, że ona się sprawdzi dla osób, że będzie dobra dla czytelników, którzy lubią, jak się dużo dzieje, którzy lubią akcje. Może dla osób, które właśnie mniej czytają, ale lubią filmy akcji. To wtedy myślę, że gra na antenie będzie odpowiednim wyborem. No, dla mnie niestety nie była. Nie jestem w 100% zadowolona, ale też no, nie mogę powiedzieć, że jakoś źle z tym tytułem spędziłam czas. Także polecam dla osób, które lubią dużo akcji. Natomiast dla osób, które lubią trochę pogłębienie postaci, ten rys psychologiczny, jednak gra na antenie raczej się nie sprawdzi. Po tych trudnych przeprawach zastanawiałam się, po co sięgnąć. Ale przyznam Wam się do czegoś. <laughs> A mianowicie kupiłam sobie w outlecie za 15 zł tytuł, który był swego czasu bardzo popularny w polskich bookmediach. Nie to miejsce, nie ten czas. Myślę, że większość z Was wie, o co tutaj chodzi, ale nakreślę trochę fabułę. Mamy tutaj historię rodziny, która składa się z mamy, taty i nastoletniego syna, można już powiedzieć nawet, że młodego dorosłego, ponieważ chłopak ma 18 lat. Mamy tutaj na początku taki trochę halloweenowy klimat, halloweenowy vibe, ponieważ jest 30 października, tak mi się wydaje, także jeszcze nie ma Halloween, ale jest właśnie dzień wcześniej. Mama i tata w domu czekają na dziecko i mama bardzo wypatruje syna przez okno. Widzi, że chłopak wraca do domu i jest świadkiem, jak on morduje człowieka. Wybiegają oczywiście z domu, pojawia się policja, dzieją się różne rzeczy, kobieta kładzie się spać i na następny dzień budzi się wczoraj.
Budzi się dzień wcześniej, budzi się 29 października. Tutaj w zasadzie zaczyna się cała akcja. Nie do końca byłam pewna, czy to do mnie trafi. Wiem, że ta książka zbiera bardzo dobre opinie, bardzo dobre oceny. Pozostałe książki autorki wydane w Polsce już tak nie do końca, już trochę podzieliły czytelników. Jednak Nie to miejsce, nie ten czas jest oceniana bardzo dobrze. Ja się trochę tego bałam, słuchajcie, trochę bałam się tego przenoszenia w czasie, nazwijmy to po prostu tak w ten sposób. Trochę się tego bałam, ale ta książka wciąga. Ja, słuchajcie, usiadłam, zaczęłam czytać i znalazłam się na stronie 110. Nie wiem kiedy, naprawdę nie wiem kiedy. Fascynująca lektura, no, fascynująca lektura, bardzo ciekawa postać matki, póki co. Wiadomo, <laughs> zobaczymy, jak będzie później. Natomiast na ten moment bardzo ciekawa postać matki, bardzo ciekawie ukazane relacje rodzinne, bardzo ciekawe jest właśnie pokazanie to, jak ona stara się zrozumieć, co się dzieje. I podobało mi się w tej książce to, ponieważ pamiętam, że w ogóle jak czytałam jakiś tytuł i tam też działo się coś dziwnego, natomiast tam było to zrobione w taki sposób, że ja nie byłam w stanie uwierzyć w to, że ci ludzie tak po prostu przyjmują ten stan rzeczy. Dzieje się coś dziwnego i ludzie nagle stwierdzają, okej, i po prostu w tej dziwności sobie dalej trwają, nie zastanawiając się, nie zadają żadnych pytań. I bałam się trochę, że tu jest podobnie, ale nie. To jest bardzo dobrze zrobione. Jest zrobione w taki sposób, że jestem w stanie uwierzyć w tę historię, uwierzyć w tę kobietę i jestem bardzo ciekawa, jak to dalej się potoczy, ponieważ ta jej pierwsza reakcja na to, że jak to, jak jest wczoraj, jak do tego nie doszło, czy to jej się przyśniło, czy o co chodzi, jest bardzo autentyczna. No i oczywiście nasza główna bohaterka w tym momencie stara się rozwikłać to wszystko, stara się rozwikłać zagadkę, stara się po prostu powstrzymać wydarzenia. Bardzo ciekawa. Póki co jest bardzo ciekawie. Mam nadzieję, że tak właśnie zostanie. Dobrze, moi drodzy, wrócę do Was, kiedy będę miała coś więcej na temat tej książki do powiedzenia. Bardzo możliwe, że już w momencie, kiedy ją skończę, <laughs> ponieważ idzie mi ona w zawrotnym tempie. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ myślałam, że to gra na antenie mnie tak wciągnie, a po Nie to miejsce i ten czas zupełnie się tego nie spodziewałam, nie spodziewałam się takiego zaangażowania z mojej strony. To co, widzimy się w update'cie.
Nie to miejsce, nie ten czas. Skończyłam ten tytuł, więc już mogę tak finalnie powiedzieć, co na jego temat sądzę. Przede wszystkim główny motyw, czyli motyw podróży w czasie, jest tutaj bardzo dobrze zrobiony. Jest to książka, która zostawia czytelnika z pytaniami, która sprawia, że będziecie wracali do niej myślami, która pozwoli Wam przemyśleć niektóre rzeczy. Przynajmniej mnie zostawiła właśnie z taką otwartą głową, z pytaniami, na które sama sobie muszę odpowiedzieć. Bardzo podobała mi się tutaj główna bohaterka. Bardzo ją polubiłam. Jest świetnie nakreślona od początku do końca, jest taka, jak autorka nam ją przedstawiła. Ale nie tylko ona, ponieważ te postacie poboczne, drugoplanowe również są dobrze zrobione. Bardzo ciekawe, trafne, miejscami zabawne dialogi. Bardzo podobała mi się wymiana zdań między synem głównej bohaterki, a nią, tudzież jej mężem. To też było bardzo ciekawe. Jedyny minus, jaki tutaj mam, jaki dostrzegam, to to, że ta książka miejscami jest przegadana. W tym tytule mamy dużo momentów, kiedy autorka skupia się na emocjach głównej bohaterki. I to jest coś, co nie do końca będzie wszystkim pasowało, co trochę spowalnia akcję i to tempo nie jest równe. I ja też miałam takie chwile, kiedy mi się po prostu trochę dłużyło. Natomiast jeżeli patrzę na całość historii, to uważam, że te momenty jednak były potrzebne. Niepotrzebnie mi się dłużyły, ale same w sobie faktycznie mają taki większy, głębszy wydźwięk i to wybrzmiewa na końcu, kiedy już wiemy, o co w tym wszystkim chodzi. To, co warto jeszcze zaznaczyć, to to, że ta książka skupia się na relacjach rodzinnych, ale ona również pozostawia miejsce do przemyśleń i zostawia czytelnika z pytaniami i uważam, że to jest bardzo dobrze zrobiona książka z bardzo trudnym do ogrania motywem, ponieważ to mogło się nie udać. Świetne zakończenie. Nie wiem, czy o tym wspominałam, natomiast zakończenie mi się bardzo podobało. Rzadko kiedy zakończenia podobają mi się aż tak bardzo. Co więcej mogę powiedzieć? Polecam. Nie to miejsce, nie ten czas. Jeżeli tylko będziecie mieli okazję przeczytać, to nie wahajcie się ani chwili. Bardzo ciekawy tytuł. I to wszystko na dzisiaj. W tym vlogu więcej było spraw takich książkowych niż typowo vlogowych, ale no co poradzić, czasami też tak bywa. Mam nadzieję, że któryś z tytułów przypadł Wam do gustu. Jeżeli już czytaliście, to dajcie znać w komentarzu, co o nich sądzicie. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!